Okej.
A to gold bary mają być.
To są pieniążki chyba. Znaczy złotówki, kurwa. Dolar. Jeden.
Okej.
Okej, okej. <laughs> Legendary!
<laughs>
Legendary, bro.
Daj mu legendary.
Legendary.
I on wygra to.
<laughs> Ale co to jest?
Bro.
Hell no. Tam to było.
Że ona kąpie się w złocie.
<laughs> Widziałeś, widziałeś tamto, kurwa? No, no jak?
Jak? Nie no co?
Okej.
Co to? No, to no, nie jest dokończone.
Okay. Co to kurwa jest?
Nie wiem, park zdał.
Sigma. Ale co to kurwa jest?
<laughs>
Legendary, legendary.
Hella.
Ale co to kurwa jest?
<laughs>
<laughs> Co to jest?
I oni takie gówno budują.
Moje.
<laughs> What the fuck? <laughs> Nie dostajesz legendary.
Co o tym myślę? <laughs>
Co to jest?
Nie wiem.
Wygrasz to kurwa. O chuj.
Legendary! Legendary! Ale co to jest? Okej. A nie to tego, dolar, dolar.
A to Bitcoin chyba. Okej.
Boże.
Nie, i po chuj oni to wybierają.
No właśnie, kurwa, jak... No zobacz, jakie kurwa gówno!
No, nie wiem, po co to wybierają.
No tym się skakać da, albo slime dał na dół.
No to git. A to, to ten dał?
Okej. Okej, okej.
Ten też dał. Skąd oni to myślą? Okej.
<laughs> Gościu ci legendary dał. Jakiś no.
Hell yeah! Hell yeah! Hell yeah! No, ale... Aha, bo to zjeżdżalnia jest. Okej, nigga. Ale co to jest? No nie, kto to jest ten, co leży? Ale co to jest? Kon Konrad, nie... Aha, bo to był tego.
Na dupie mu skakali, ja pierdolę.
Ale co to kurwa było?
No i takie głupie tematy wybierają.
No super. Ja pierdolę.
<laughs>
Wow. Okej, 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 okej.
What is this?
Jakie gówno. Yes! Let's go! Let's go! <laughs> Nie wytrzymam.
Tam.
No bro. Pierdolę to. Ja ci mogę taki skok zrobić, zobacz. O, taki ci mogę.
Dobra, jest, jest. Chodź. Dobra, nie wiem ja to.
Daj mi tą wełnę.
Takie coś zrób.
Jakie co? Ale... Ta. Mhm, mhm, mhm.
No, ze sprintem, ze sprintem.
Ale mi nie działa nawet. Nie mogę sprinta użyć.
Zjedz coś, zjedz coś.
Dalej nie mogę. A co się da?
Czemu mi się idealnie o pierwszej wyłączył?
No patrz.
O chuj tu chodzi.
O, o! Widziałeś Kemiksa? Skoczyłem.
Nie. <laughs> Nie widziałem.
Smutny jest przez ciebie.
Re4ls, nad paskiem armora, jak zesprintujesz raz, to masz taki czerwony X.
Wiem, jest taki barrier block, że nie mogę sprintować, jest cooldown, ale ja nie mogę sprintować w ogóle.
Mhm, mhm. No i...
Jakby na, nawet na ułamek sekundy?
Nie, zero.
Czemu to jest wełna?
<laughs> Uciekaj!
<laughs> Zabiłeś go! Zabiłeś go, kurwa! Zabiłeś go! Zabiłeś go!
Usunąłem mu beda.
Zabiłeś go,